Taka tam sytuacja. Idziemy sobie drogą, a tu jakieś wystawki. Co to jest na drodze?
No tak, koszyczki.
O, koszyczki, super.
Te rękawice, czajniczek.
Łopata. Co za kubeczek? Z Wałbrzycha. Okej. To się nazywa niecodzienna sytuacja. Idziemy sobie drogą, a nagle nas pan zaczepia i mówi, że tu ma wszystkie rzeczy do wydania. Możemy sobie poszperać, powybierać, co chcemy na spokojnie. Tu są jeszcze siatki, Andziu, jakby były potrzebne.
Dobra.
I tak teraz sobie patrzymy, co tu jest. Szukamy skarbów. Może znajdziemy jakiegoś. O, obsługa komputera z Windows XP. Proszę bardzo. Co my tu mamy w tym plecaczku? Pozdrowienia z sanatorium. Bicze wodne, parafina, okłady masaż. Ale fajne. Patrz.
Tak, ten widzę.
Świetne. Uuu.
Fajnie. Tak, teraz to taki.
Jakiś aparat. A przed chwilą wracałyśmy z garażu.
Jeszcze.
Andzia, podaj mi może jakąś siatkę, że ja sobie mogę...
No. No dałem ci dopiero co. Z rabatu jeszcze.
Z rabatu. O.
Ulala.
Prawda, że ładnie elektrozaczep działa w końcu.
O, matko.
To są otwarty zawsze, nie?
O, matko.
Przyniosłem śrubki z roboty i go przykręciłem w końcu.
Dajmy chwilę tutaj trochę tym temacie. Dobra, idźcie do góry jak możesz,
Wazonik.
Wazonik.
zachować go.
No dobra.
I zobaczysz tam co jak po swojemu ocenie. Tyle jeszcze zostało.
Wazoniki widzę. To było sobie popatrzeć.
Kurcz. No, taki wazonik, patrz, jaki fajny jest.
O, wazonik śliczny. No.
Nie mogą być tam.
No to patrz, Andziu.
No, takie właśnie wazoniki, szkło, no to było tego pełno. W domu mamy tam kilka tego, to po prostu.
No. Znaczy jest tak, to co tu widać, to są ciuchy te popakowane.
Mhm.
Dobra.
I to jest, tak po prawdzie nie ma co z nimi zrobić, nie?
Okej.
Jasne.
Tu nawet nie wiem co jest to.
Okay. To skarbonko.
Dobrze, pogrzebiemy, skoro
Teraz tak, tu
O.
można.
coś jeszcze leży. To jest maszynka do golenia oczywiście, bo mnie za bardzo widzę, nie?
<laughs> Ale dla faceta.
To tak powiem. Natomiast tu jeszcze jest, wyciągnąłem kilka rzeczy ciekawych.
Siateczkę, proszę bardzo. I zdrowe owoce, warzywa. Puszeczka.
Mam.
To też taka puszeczka.
O, karty do gry. Przepisy na grilla. O, atlas grzybów.
O, to okej.
Super. No, jeszcze tu trochę tego jest.
Damy do tego osobno.
Ile kaset, o matko. I cały worek z kasetami. To też chyba ubrania, to też chyba ubrania.
Pepelia.
O, super. No, co to może być?
Nie.
Ubrania. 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 Też nie chcę tego rozrywać wszystkiego, no bo to nie ma sensu.
No! O Jezu, statki tu są tego. Delikatnie to wezmę.
I to bym chciała. Chyba trzeba było się... Czekaj. To na chwilę wyciągniemy.
Tutaj damy takie coś. Statki. Spoko.
Uuu.
Czy nie wiem, co to jest? Na przyprawy?
O, wódka.
Staroryjska, no.
Na kieliszki chyba.
Nie wiem co to, ale na przyprawy?
Nie wiem, co to jest do końca, ale mi się to podoba.
Fajne. No tam jeszcze trochę masz tego.
O, ale tu mamy jakąś prezentową
No właśnie. No i delikatnie. <gasps> Będę mieć na winko.
dębowa.
A tam jest dalsza część.
Taka polska dębowa.
Możemy.
Bierzemy.
Możemy.
Choinka.
Mhm.
Też fajna choinka. No więc tak, przebrałyśmy. To jeszcze bierzemy. Taki piękny zegar. Płyty winylowe mamy. Mamy odkurzacz działający. A jeszcze tutaj sporo rzeczy pozostawało. Pan zaraz drugi przyjdzie po ławę. Nic się nie zmarnuje, fajnie. Tu coś jeszcze może jest ciekawego. Zobaczmy. O, tu jeszcze. O, ten pojemnik też jest taki fajny. O, to jest super. A jeszcze ten pojemnik sobie przygarniemy.
I kaczuszki. A to co mamy? Nie wiem. Fajne.
No, część rzeczy pozabieraliśmy do domu. Tak wstępnie do mycia. Tutaj taki zestaw duo, filiżanka i podstawka. Kurde, całkiem ładna. Royal Collection, wiadomo. Raczej współczesna. Ale ma to sobie. Całkiem ładna jest. Więc zobaczymy jeszcze resztę w garażu, bo tego jest 5 albo 6 siatek. Taki brudasek, który się czeka na umycie. To jest taki. Taki brudasek czeka na umycie. Bardzo ładna ta kalka jest. To jest Wałbrzych. Tu mamy też część jeszcze rzeczy. Tutaj mamy tamtego bruda, taki był brudasek. No i z tego brudaska bardzo ładny wazonik. Wyszedł, taki dosyć duży, taki buraczek. Tu była chodzież. Nie chcę go już podnosić, bo sobie czekają naszykowane na prezent, łącznie z pakiecie z tulipankami. Więc spoko to się prezentuje. Tu mamy takie coś. Tu by trzeba było wody dolać, to nie działa. Kompas, termometr taki samochodowy. Tutaj była taśma dwustronna, <laughs> jeszcze pozostałość została. Co jak tutaj nic, to trzeba będzie to rozkręcić, więc zobaczymy, jakie tam baterie wchodzą. Dobrze, pokażę Wróciu. Taka ciekawostka. To jest stara porcelanowa puszka. Udało się ładnie wymyć.
Jeszcze raz potrzebuję mycia.
Jeszcze raz? No to jeszcze raz.
Znaczy jakoś chyba bardzo stary nie jest.
Była czarna. Saby. Saba. No.
Nie wiem, lata 90?
Ale bardzo ładnie wygląda ogólnie.
2000? Może bardziej?
Ładna jest. Fajna jest.
O, była taka brudna. To jest jeszcze niedomyta.
Była czarna. Tak, była czarna. To pierwsze mycie.
I było to wszystko jakby rdzą pokryte, a jednak zeszło.
No, właśnie mówię, że to zardzewiałe, więc jak teraz patrzę na to i szukam tej rdzy i nie widzę jej.
To chyba był brud.
To mógł być taki brud po prostu, że aż zalas. No, więc po pierwszym myciu już są całkiem fajne efekty.
No, jest fajna.
Co tu dalej wygrzebaliśmy z tych siatek? Jeszcze coś pokazać w środku?
No, jest fajna, porządna bardzo.
Kurczę, fajna, no.
Tak, gumka jednak to
To było na gumkę było na wymyć sobie na spokojnie, no.
Ale to była kawa.
To była kawa. Tu taki zegarek dziecięcy z Perfekta. O, water resistance, tak. 30 metrów. Jest japoński. To też leżało w jakimś tam torbie, dosłownie w siatce. Telefon LG. Sprawdzałeś, czy jest bateria? To ma LG? Ale się nie sprawdzałeś, czy nie ma?
Bo to jeszcze
A, tu jest.
był etap, że jeszcze telefon dało się otworzyć. Okej. Okej, jest bateria już nieogarniana.
Jakaś nieoryginalna, ale...
W tym wiem, że nie ma, to jest hicior, ale tutaj wiemy, że już nie ma nic. Tak więc tutaj zwykłe bateryjki takie płaskie. No. No taka ciekawostka. Kiedy się takie miało, to jest. Tutaj po serii testów mamy takie cudeńka, proszę, muszę użyć twoich rąk. Okej. Tutaj mamy aparat Samsung. Co z nim chyba było nie tak mówiłaś, nie? Że bateria bardzo szybko zżerają, więc nie wiemy, czy to taki normalny efekt, czy po prostu...
No, raczej nie.
Raczej nie.
Udało mi się tylko wykasować pamięć.
Aha, dobra. Więc jest aparat jeszcze z etui. Tu raz. Aparat dwa.
No, KLISZE.
Quasar.
Działa.
Na KLISZE. No.
Czyli nie wiem, co by tu miało nie działać. Szczerze mówiąc. Już baterię wyciągam stamtąd.
O. Jest. Cyk. Na KLISZE. A no tak, baterię wyciągliśmy. Tutaj widać <laughs> nasze baterie. Cyk. Jeszcze jeden Pan premier.
I pan premier.
No.
Z oryginalnym pokrowcem.
O kurczę. Tak samo cyk, w dół. Tak, i tu mamy pana premiera. Więc też jest, też sprawdzaliśmy, działa wszystko, no.
Pan premier od środka.
BS, dobra. No, jeszcze z tym oryginalnym.
Takie ciekawe.
To ciekawe. I tutaj sprzątamy ten nasz tutaj. I wracamy do ciekawych, bardzo ciekawych rzeczy. Szybka aktualizacja. Jak się tutaj baterię, o cyk. Ale jak się... O, coś tutaj, to jest kalkulator. Tak, to jest kalkulator. O, coś tu jakoś ten, ale... No baterie są słabe.
Coś tam jest takie. Albo są słabe, no.
No, to jest kalkulator, to nie jest telefon. Dobra, jesteśmy w garażu, tak na szybciutko pokażemy tak z tego. Książki. Ciekawe, ciekawe. Tutaj. Taki ciernisty krzewów, okej. Party z fantazją.
Jakieś przepisy.
Na przyjęcie.
Na imprezkę. Koreczki serowe.
Spoko.
Faszerowane jajka z mango.
O. O.
Się głodna zrobiłam.
Dobra, pokażemy, co tu mamy za skarby, bo już część po prostu...
Taki wazonik jeszcze znalazłam, chyba go nie widziałam.
O kurczę, nie widziałam go.
Gusic.
Bogocica.
Tylko brudasek jeszcze jest.
Brudasek. Dobra. Na razie wszystko tak do tego jednego.
Skarbonka.
Też spoko. No, fajne. Ua! Tak, trudne warunki pracy. O, ten jest fajny, no. No, ładny wazonik, ładny. To też mamy jakiś, pokaż tam. Okej. Ładny motyw ma. No, jakąś doniczkę, tak do ogródka. To jest ciekawa reklamówka z Grala. Zegarek i na ten też brodowski. Bo tylko zdążymy to wyładować, sprawdzić, czy ten działa. Pewnie baterię do wymiany, nie?
No to na pewno.
No. Taka poziomka z soczku dębowego, także ładne to było. No, to można sobie zostawić i sobie coś tu innego wsadzić, więc całkiem porządny. O, coś tutaj żmyra się widzę. Patrzyłaś, co tam jest?
Tak.
Okej.
O. Żyłka.
O, spoko. A słuchawki, jakaś broszka widzę, zegarek. Czekaj.
Słuchawki.
Taki zegarek. Taki spoko, waterproof. O, Max japoński. Okej. A drugi jakiś taki damski. Po prostu kwarc, bez niczego. Tutaj jakieś, to było srebro, nie?
No właśnie nie wiem, co to jest.
I to też było srebro, to też było srebro, bo miała metkę.
Matę jakąś.
O, broszka taka ładna jeszcze. O, 15 zł.
Chyba coś tu ma zabicie ona.
Tak, tak, ma to jakieś bicie. Może nie wiem, czy widać.
Nie, ja tego nawet okiem nie widać.
O, jest widać. A widać tutaj.
Ale co to jest w środku, co tam pisze?
Coś tu jest.
Taki motyl.
No, myślę, że całkiem spoko.
Z ceną jeszcze 17 zł kosztował.
O.
Sporo.
No.
Więc tam kryje puszeczka.
Mhm. Tutaj wszystko?
Mamy jakieś, tak.
A, tu jakieś kabelki. Kabelki jakieś takie długie, okej.
No, kable, to takie do ćwiczenia.
Mhm, na rękę. Taki bałwanek. Tutaj też jakieś takie ozdóbki. Tutaj bombki, ale niestety wszystko tutaj widać współczesne są bombeczki, jakieś ozdóbki. Tutaj.
Tu tak samo jajeczka, ale to są malowane, to są ten, wydmuszki?
Jajeczko.
Tak, to są wydmuszki.
Łóżki?
No.
No, to jest plastikowe.
Plastikowe.
No, plastikowe.
Dobra. Ja tak raz mówiliśmy, że plastikowe po czym nam pękło w rękach, więc...
Nie, ale to już seria.
Ale gdzieś tam były stepeli jakieś stare też.
A tu to nie wiem co.
No guziki, wszystkie takie przybory krawieckie, no. To się zawsze przyda.
To nie wiem, co to takiego, do czego to służyło.
Do ochrony, do nawykania.
Tu są jeszcze gdzieś guziki.
O, spoko, możemy sobie wziąć, bo teraz próbujemy coś robić tych guzików też mam dużą ilość. Powiedzieć jakieś tam obrazki z guzików, mozaiki. Jeszcze ten zegar. Zegar to już był. I jedna rzecz, którą już mniej więcej tam mamy ogarniętą. Tu jeszcze dużo starych piosenek, filmów.
No tam jakieś śmiecie, to można było.
Różne, różne. Taki nie płaczą. Różne płyty. Dużo reklamówek niestety. O, tak pokażę. Hop. No. Myślałam, że to ramce w pierwszej chwili. Mamy też szpilki. No, zobaczymy. No i tutaj w sumie takie ostatnia rzeczy. Winyle. Krzysztof Cugowski, Wokół cisza trwa. Babstry, szykuj się bracie. Tutaj też jeszcze jakieś ballady. Pójdę na drugą stronę. Tutaj ciekawa rzecz. Maryla Rodowicz, Święty Spokój. Cyk. Tutaj kolejny jakiś greps. Kolekcja. I najciekawsza rzecz. Dżem. Jest mocno, mocno porysowana. Ta jedna strona jeszcze jako tako się prezentuje. No ale tutaj już, no niestety jest mocno porysowana. No, ale działa. Wszystko sprawdzone, za chwilę wam pokażemy.
Nie, gdzie to ponad 400?
I cyk.
Gdzie ja to czytam?
Dżemik działa. Płyty są w porządeczku.
A, tu jest.
Ale ładnie słychać. To jest niesamowite. Jaka jakość.
Jak mocno pokochałem cię, najmilsza moja Jean. Jak mocno pokochałem cię, najmilsza moja Jean.